Cześć, z tej strony Tomek Chomczyk ze Sportmanii. To jest program Raport Major i mamy drugiego gościa dzisiaj. Jest nim Kamil Dziukens Dziuk.
Witam, cześć, siemanko.
Cześć Kamil, no i jak ci mijają wakacje, to po pierwsze, a po drugie trochę się nudzimy chyba na tej scenie CS-a.
No troszeczkę przez te ostatnie tygodnie faktycznie taka susza, ale już czas się napić, bo Major już za rogiem.
No właśnie, spotkaliśmy się, żeby tutaj pogadać o Majorze. No i co? I sobie, kto nie zna formatu, to powiem tylko, że sobie będziemy przelatywać przez wszystkie drużyny, które biorą udział w Majorze, w pierwszej fazie Majora i Kamil będzie typował, która jego zdaniem drużyna jest, która drużyna się zakwalifikuje dalej. Czyli 8. 8 drużyn musisz wytypować, więc sobie lećmy, myślę. Zaczniemy chyba od głównego faworyta, Vitality. No chyba się zgodzisz, że tu nie ma co mówić. Numer 2 na świecie wydaje się pewniak do awansu.
No tak pewnie, jak ostatnio im Chicago chociaż ulegli Liquid, grali naprawdę bardzo dobrze, pokazują fajnego CS-a. ZywOo, no to jest klasa sama w sobie, już dorównuje tam Simplowi. Ostatnio oglądałem streamy właśnie Simpla, zanim jeszcze ostatnio trzymał bana na Twitchu, ale to zupełnie inna historia. No te pojedynki ZywOo kontra Simple ogląda się po prostu fenomenalnie i liczę, że już w tej późniejszej fazie zobaczymy taki meczyk. Chciałbym w formacie best of three, żeby jednak nie w tych pojedynkach, bo te pojedynki czasami potrafią te niespodzianki nam dawać. No jest to, tak jak wspomniałeś, druga drużyna na świecie. Powinni oni awansować, chociaż czasami jednak są te problemy. Przegrywają strasznie dużą ilość rund na eko i to jest właśnie ich największy problem, no ale był ten okres raz 3-4 tygodni, te wakacje, które można było dobrze wykorzystać, przetrenować i też wypocząć przed tym bardzo długim turniejem, jakim jest Major, bo to jednak 3 tygodnie rozgrywek.
I czy ty uważasz, że Vitality może wykreować innego lidera niż ZywOo, że ktoś tutaj może zaskoczyć, może pozytywną formą pokaże pozytywną formę RPK albo Apex, czy to jednak i tak dalej będzie ta drużyna uzależniona od tego, co pokazuje ZywOo?
No pierwsze skrzypce, no to jest ZywOo, bez wątpienia, chociaż i widzimy Apexa, i widzimy Alexa, chociażby na finałach ECS-a, które miałem okazję komentować troszeczkę czasu temu, ale jednak ten turniej bardzo dużo nam pokazał, bo to ten turniej dał im tego kopa w rankingu przede wszystkim i dał dużo pewności siebie i tam i Alex przed swoją publicznością, i Apex grał naprawdę bardzo dobry turniej i wydaje mi się, że ZywOo, no to jest ta podstawa, ten fundament, bez której Vitality nie osiągnie tego, co będzie chciało, czyli jednak zwycięstwo na tym majorze. Przed nimi bardzo długa podróż, ale Apex i Alex, ja na nich również bym spojrzał, bo jednak to jest ten drugi poziom zaraz po ZywOo w tej ekipie.
Okej, czyli mogę tutaj postawić krzyżyk przy Vitality, że typujesz ich do przejścia dalej.
Tak, możesz.
Dobra, to w takim razie stawiam. Amerykanie, czas na Amerykanów, NRG po zmianach. No i jak ty patrzysz na Amerykanów? Bo oni, tak jak rozmawialiśmy też w poprzednich materiałach, że no różnie z ich formą bywa i tutaj no niby są pewniakiem, ale to jest takie właśnie nie wiadomo, co pokażą.
W poprzednim Majorze przecież tak było. Oni teraz musieli przejść znów przez ten cały proces kwalifikacyjny, dostać się ponownie na tego Majora. Ostatnio zawiedli. Ja na poprzednim Majorze postawiłem, że oni wyjdą z wynikiem 3-0 do następnej fazy, a jednak klopsik. Nie wyszło. Zagrali tą właśnie pierwszą fazę, tą fazę pretendentów. Tam rozjechali wszystkich, ale już w tej fazie top 16 zaprezentowali się najgorzej jak mogli, przegrali na Complexity, pamiętny clutch 1 na 3, Shazama na cashu, jeszcze jak ta mapka była w obiegu. No to był taki troszeczkę gwóźdź do trumny, ale widać, że teraz się odbili. Stanisław przyniesie troszkę tej świeżej krwi, chociaż ten ostatni turniej, gdzie jeszcze grali z Dubsem, zagrali bardzo dobrze, ale jednak Stanisław ma takie troszeczkę inne podejście do gry, mam wrażenie, niż Dubs. Dubs bardzo mocno odstaje indywidualnie, on zawsze się poświęca w 100% właśnie ku prowadzeniu, troszeczkę indywidualnie gra słabiej. Za to Stanisław też indywidualnie grać potrafi. W tych sytuacjach clutchowych też potrafi się odnajdywać. I to jest ta drużyna, którą ja bym jednak postawił. W tej fazie pretendentów oni dadzą sobie radę. Ale już w tej fazie top 16 mogą być problemy, ale ja chciałbym ich zobaczyć w tej fazie Champion Stage.
Okej, a co mi powiesz o Tariku, bo czy twoim zdaniem on gra na miarę swoich możliwości w NRG, czy to jednak nie jest ten poziom, do którego on nas przyzwyczaił?
Wydaje mi się, że widzieliśmy lepsze czasy, widzieliśmy gorsze czasy w wykonaniu Tarika, jeśli chodzi o tą stricte grę indywidualną, ale jednak na Majorach grał zawsze solidnie. Nie było Majora, gdzie zawiódł, przecież jeszcze w tym samym składzie Counter Logic Gaming, gdzie się przebijał do tej ścisłej topki. Wydaje mi się, że no to jest gracz, który potrafi zmienić przebieg zupełnie każdej rundy, nawet jeśli to jest sytuacja 5 na 3, 5 na 2. W tych sytuacjach, gdzie wydaje się, że drużyna po prostu nie ma szans już na zwycięstwo, on potrafi jednak przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść i gdzieś wpłynąć na to spotkanie w bardzo pozytywny dla siebie i swojej drużyny sposób.
To jest drużyna numer 5 w rankingu HLTV. Czy ty oczekujesz od nich tego wyjścia tylko z tej pierwszej fazy, czy twoim zdaniem oni powinni mierzyć już, że tak powiem, no, w same najwyższe pozycje na Majorze?
Powinni mierzyć w Champion Stage, ale ja się w tamtym roku przejechałem, bo sam nawet w Pick'emie ich wybrałem i bardzo mocno się na nich zawiodłem, dlatego w tym roku lekko z dystansem, ale trzymam za nich kciuki.
Okej, czyli stawiamy plusik przy NRG, w drugiej fazie NRG będzie.
Tak. Tak jest.
Dobra.
G2, nasi znajomi z Poznania, <laughs> fajni, fajni chłopcy. No właśnie, co z G2? Czy Kenys pociągnie ten wózek do drugiej rundy?
Chciałbym, ale jakoś no, ten IEM Chicago, powiem szczerze, fakt faktem, no to był miesiąc temu praktycznie, bez 3 dni licząc. GG Liga, no nie mieli konkurencji na GG League, no to była najlepsza drużyna, to była drużyna, której praktycznie nikt się nie spodziewał, że na GG League się potrafi na turnieju takiej rangi, ale zagrali pewny turniej, dobrze zagrał Lucky oraz właśnie Kenny. Tam ze snajperką teraz serio, Kenny zrobił taki progres w ostatnim czasie, jego forma z turnieju na turniej robi się coraz lepsza. Na Majorze w fazie numer 1 znów bym postawił plusik, natomiast już w tej kolejnej pojawią się pierwsze schody, bo jednak ten Intel Extreme Masters, ta ostatnia odsłona, no była bardzo, bardzo słabo rozegrana przez nich i
A ty myślisz, że to właśnie forma zwyżkująca Kennego z AWP jest spowodowana tym, że on czuje oddech ZywOo, że on czuje to, że już kiedy mówisz o francuskiej scenie, nie wymieniasz Kennego na pierwszym miejscu, tylko mówisz o ZywOo.
znów na pewno dla nich pojawienie się ZywOo takiej gwiazdy tak naprawdę znikąd działa na pewno na nich motywacyjnie i też chęć w jakiś sposób pokazania się lepiej indywidualnie na pewno ich motywuje i widać, że Kenny S, że oni w tej chwili są na trzecim, przepraszam, na drugim miejscu i oni chcą jednak prześcignąć to Vitality, przed nimi no jeszcze trochę pracy, naprawdę sporo pracy, ale jednak czuć znów tą walkę, tak jak za starych czasów przecież było EnVyUs oraz właśnie Gamers 2, czy no teraz już G2, rzecz jasna. I widać jednak tą taką wojnę wewnętrzną, chciałoby się powiedzieć, taką w pozytywnym tego słowa znaczeniu, bo fajnie jest widzieć znów rywalizację dwóch czołowych francuskich ekip właśnie na topie.
No właśnie wydaje się, że G2 złapało takiego bakcyla i na tej francuskiej scenie się dzieje i te dwie drużyny się napędzają wzajemnie, a ja mam wrażenie, że troszkę tego napędzania brakuje u nas, na polskim ogródku. No ale to teraz nie o polskim ogródku, a na międzynarodowym.
To jest na inny czas. Tak, tak.
Dobra, czyli plusik przy G2, czyli w drugiej rundzie będą.
Tak, liczę na to.
Dobra, Brazylijczycy, Furia, zobaczymy ich podczas Game Clasha, ale wcześniej jednak Major. No i czego oczekiwać po Brazylijczykach? No bo to jest ciekawa, ciekawa drużyna. Ja szczerze nie wiem, czego po nich oczekiwać. Chyba awans to jest dla nich no must have tutaj, patrząc na to, z jakim seedem przystępują do tej pierwszej fazy, ale czy coś więcej? Stać ich na to?
Ciężko im powiedzieć, bo Furia to jest drużyna, która może zmielić zupełnie wszystkich albo zmielić nikogo. To jest drużyna, która opiera swoją grę głównie na momentum, na takim ciągnięciu swojej drużyny razem, wspólnie przez kilka rund z rzędu, zdobywając właśnie masowo te rundy. A gdzieś takiego podejścia stricte taktycznego troszeczkę To nie są drużyny aż tak bardzo heavy nastawione na ten aspekt taktyczny, tylko bardziej szukanie tych entry fragów, dopasowanie się do konkretnego momentu gry, gdzieś szukanie kontry do tego, co się dzieje na mapie, a nie przygotowania od samego początku do samego końca konkretnych rund. Dlatego wydaje mi się, że Furia jako drużyna, która naprawdę ma pod kątem umiejętności manualnych, no jest jedną z topowych na świecie w tej chwili.
Mhm.
KSCERATO, Art, co prawda ze snajperką, jest to gracz bardzo specyficzny, dużo ludzi ze sceny brazylijskiej właśnie bardzo mocno na niego narzeka, że powinni właśnie Arta na jakiegoś lepszego snajpera zamienić, ale jednak to jest gracz w sytuacjach takich, gdzie cztery gracze atakuje jeden BS i Art pozostawiony jest całkowicie na drugiej stronie mapy i on potrafi tak jakoś zebrać uwagę na sobie, że praktycznie pozostała czwórka wchodzi na BS, który nie jest aż tak szczelnie kryty. I jednak Art dobrze się wkomponowuje w tą drużynę, co do tego nie ma wątpliwości, ale indywidualnie liczyłbym na poprawkę teraz na Majorze, jeśli chcą faktycznie zagrać dobrego Majora, przede wszystkim ze spokojem dostać się do tej fazy numer 2. W fazie numer 2 już się schody zaczną, ale jednak tutaj myślę, że jest na tyle tych drużyn troszeczkę niższego tieru, że pozwolą sobie jednak na wyjście z wynikiem 3-1.
No właśnie, wywołałeś trochę Arta do tablicy tutaj, a ja chciałem cię zapytać, czy ty nie masz wrażenia, że teraz meta, o ile możemy tego słowa użyć w kontekście Counter-Strike'a, jest trochę nastawiona na agresywnych snajperów i wydaje mi się, że właśnie bardzo plusują tacy zawodnicy jak ZywOo czy KennyS, którzy agresywnie wchodzą, a Art jest trochę takim biernym snajperem i może z tego wynika to, że tak, może nie krytycznie, ale sceptycznie się wyrażają o nim kibice.
No tak, to jest akurat prawda, jednak i ZywOo gra agresywnie, i kennyS gra agresywnie. Art jest właśnie takim bardzo pasywnym snajperem, który jednak preferuje grać tą snajperką po stronie broniącej. Tam jest on znacznie aktywniejszy, na finałach ECS-a, na overpassie dosłownie to jest jego mapa, to jest jego najlepsza mapa, mam wrażenie. Tam ze snajperką po stronie CT po prostu robi miazgę, ale jak już przychodzi ten okres, że trzeba atakować, to jest naprawdę olbrzymi problem.
No właśnie, no to co z Furią, Kamil?
3-1 albo 3-2, że tu jednak to nie będzie taki czysty clean sweep, mam wrażenie.
Okej.
Z problemami wejdą do tej kolejnej fazy.
Mousesports. Młodzież prowadzona przez weterana, czy zostanie doprowadzona do drugiej rundy? Jak ty to widzisz? Wziąłeś głęboki oddech.
Tutaj jest duży znak zapytania.
Tak.
Tutaj jest naprawdę duży znak zapytania, bo jest Karrigan, jest gracz, który ma olbrzymi bagaż doświadczeń, potrafi poprowadzić drużynę tak naprawdę znikąd do ścisłej czołówki, bo tak można tą historię obecnego składu Mousesports przedstawić. Były problemy na ostatnim minorze, żeby się zakwalifikować. Teraz Chciałbym ich zobaczyć w tej kolejnej fazie jednak, ale to nie będzie tak łatwa przeprawa, mi się wydaje, bo oni są teraz 10. ekipą w rankingu HLTV, ale tych przeszkód jeszcze mają do przeskoczenia.
Mhm.
Jest Force, które zagrało w końcu na pierwszym lanie, chciałoby się powiedzieć, i zagrali bardzo dobrze. Jednak trzeba troszeczkę marginesu wziąć, bo Minor CIS rządzi się swoimi prawami, swoimi zasadami i oni tam bez straty mapy praktycznie z jedną dogrywką, gdzie mieli kłopoty bodajże na Team Spirit, z tego co powiedziałem, nie byli na Mirażu.
Mhm.
Jest Crazy, które zagrało świetnie. Tutaj Mousesports może mieć schody, bo to jest drużyna złożona z bardzo młodych zawodników, nie licząc Karrigana oraz Chris J, bo to są już weterani, ale mamy Woxika, mamy Frozena, mamy Robsa. Robs swoją drogą ma już naprawdę sporo doświadczenia, Woxic to samo, ale jednak kiedy przychodzi ta dodatkowa presja Majora, psychika może po prostu działać niekomfortowo i niekorzystnie na ich grę.
Okej, ale czy ty nie masz wrażenia, że to jest, nie chcę powiedzieć, że aż tak duże pokłady talentu, że oni nie potrafią tego talentu właściwie wyeksponować, ale mam wrażenie takie, że trochę Mousesports cały czas szuka tego swojego stylu gry, jak najlepiej wyeksponować swoich graczy, żeby to przynosiło odpowiednie korzyści. I wydaje mi się, że jeżeli to nie wyjdzie na Majorze, to może mogą trochę zwątpić w ten projekt włodarze organizacji.
Masz troszeczkę w tym racji, bo chociaż oni jakoś super długo w tym składzie nie grają. Właśnie chcę sprawdzić, od kiedy była ta zmiana w rosterze Mousesports.
Wiesz co, wydaje mi się, że kwiecień? Marzec?
Kwiecień. No właśnie też mi się tak coś wydaje. Coś koło pełnego kwartału albo 4 miesięcy.
Tak.
Coś koło tego.
No, tak.
Dobra, nie będziemy tego szukać, ale no powiedzmy, że to jest gdzieś koło 3-4 miesięcy.
Mhm.
Zrobili progres olbrzymi, ale zatrzymali się właśnie gdzieś na pułapie tej końcówki pierwszej dziesiątki, początku drugiej i nie potrafią się jak na razie przebić. Dobry występ na Majorze może być dla nich ciężki, ale liczę, że Karrigan jednak gracz, który potrafi dobrze nastawić swoich graczy do gry, nawet kiedy jest olbrzymia presja kibiców i presja ludu na największym turnieju w roku. Chcę ich zobaczyć dalej.
Czyli Mousesports plusik.
Plusik.
Okej, czyli na razie bez zaskoczeń. Może tym razem. Może.
Teraz się dopiero zacznie. Teraz się dopiero zacznie.
<laughs> No właśnie, North.
<laughs>
I tutaj ja mam poważne wątpliwości co do North.
Ja również mam bardzo duże wątpliwości.
No to słucham twoich wątpliwości.
Major. Bardzo długo ich nie było na Majorze w takiej naprawdę fajnej, stabilnej formie. Na Minorze męczyli się bardzo. Wyszli z play-inów.
Mhm.
Wyszli z tej fazy tak naprawdę do czołgania się, chciałbym tak to ująć.
No nie wiem, szczerze mówiąc. Valde jako prowadzący marnuje się w bardzo dużym stopniu.
Totalnie, totalnie.
Dla mnie to jest gracz, który indywidualnie jest niesamowity. Ale brakuje takiego porządnego prowadzącego, tak jakby chociaż MSL. No MSL teraz ma swoją ścieżkę kariery. Gdyby tutaj zamiast Gade'a postawili naprawdę na dobrego prowadzącego z tego składu, naprawdę byłoby coś fajnego. Ale jest tylko Valde, który nie ma takiego doświadczenia przy liderowaniu drużyny, bycia kapitanem, bo jednak trzeba mieć to coś, żeby być in-game liderem. I to w każdym aspekcie, nie tylko w grach komputerowych. Trzeba mieć po prostu to coś. I mi się wydaje, że Valde po prostu tego nie ma. I jeśli Yugi nie zagra jakiegoś niesamowitego spotkania na miarę jego części kariery w Heroic, gdzie tam ze snajperką po prostu był bogiem, to będą musieli na następnego Majora znów się przedostawać przez Minorę.
No właśnie,
Także tutaj plus minus.
Nie masz wrażenia trochę, że te minory i Yugi to bardzo, bardzo się zawiedliśmy? Ja uważam, że tak jak podzielam twoje zdanie, że no Valde po prostu cierpi jako prowadzący, bo to jest gość, który no naprawdę w pojedynkę potrafi grać i zresztą pamiętamy jego turnieje, gdzie on po prostu był najlepszym fragerem z całego turnieju, więc to pokazuje, że ten chłopak ma wielki talent, a mam wrażenie, że trochę ta rola prowadzącego spadła na niego, no nie chciał chyba tego brać na swoje barki.
No nie miał chyba wyboru. Musiał się poświęcić jednak dla drużyny.
No chyba.
No tych spotkań na Minorze zagrali naprawdę sporo.
I wydaje mi się, że to bardzo, bardzo North cierpi.
Oni zagrali 5 BO trójek, 6 BO trójek licząc play-iny plus ta BO1 jedna w fazie grupowej. Także na pełen dystans rozegrali i przegrana na Fnatic, przegrana na Crazy, przegrana na Mousesports, wygrana na MVP Project. Nie, nie w tym roku. Nie w takiej formie, nie w tym składzie, mam wrażenie.
Czyli North nie. North nie zapisujemy.
Nie.
Okej. Jedziemy dalej. Crazy. Odkrycie największe minorów? Jakie było?
Tak, zdecydowanie 2-0 na Fnatic, w ogóle bez żadnego oporu. Co prawda były to mapy do 13, tak, były to zacięte mapy, ale nie spodziewałem się, że ta trójka się zakończy wynikiem 2-0. Ja tutaj myślałem, że będą dogrywki, że Fnatic wyciągnie i tą swoją magią, że tak powiem, do tego Majora się dostanie, a tu jednak jesteśmy totalnie zaskoczeni. Crazy 2-0 kwalifikuje się na Majora. To jest drużyna, która już na poprzednim minorze do Katowic zagrała świetnie, zabrakło im bardzo, bardzo niewiele. I tutaj to jest ich czas. Pomimo tej fatalnej naklejki, <laughs> która teraz jest w kliencie, liczę, że top 16 jest w ich zasięgu.
Okej, a czy ty byś ich taki jakby mianował całym czarnym koniem całego Majora? Że to może być drużyna, która zrobi tutaj największe zamieszanie?
Mogą być upsety, ale W Champions Stage'u bym ich nie widział, natomiast faktycznie tutaj, jeśli wszystko się ułoży, 3-1 pewne i następna faza i już w tej fazie głównej, gdzie zobaczymy te 16 drużyn wraz właśnie z drużynami z poprzedniego Champions Stage.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tam mogą być upsety, ale jednak i tak mówimy teraz tylko o tej fazie, która za moment nastąpi.
Tak.
Zakwalifikują się tam, a w tej późniejszej może się dziać naprawdę wiele.
Dobra, czyli plusik przy Crazy. Rosjanie, Force, o którym się dużo mówiło, że może grają nieczysto, tam były jakieś domysły, jednak na lanie udowodnili, że coś tam grać potrafią. Jest awans na Majora, no i co na tym Majorze?
Na tym majorze widzę ich w kolejnej fazie. To jest odważne stwierdzenie, ale mi ich gra naprawdę się podoba.
Krótko, krótko i na temat.
To jak przede wszystkim snajperka tam operuje, no to jest po prostu coś pięknego. Piękny Counter-Strike, piękne granie drużynowe i wydaje mi się, że to może być odkrycie CIS gdzieś na poziomie może Winstrike, może nieco więcej niż Winstrike, bo jednak Winstrike nie utrzymało się przez dłuższy okres, chociaż utrzymało się przez te dwa majory, tak, ale oni mogą osiągnąć znacznie więcej niż Winstrike i może dziś zwycięstwo na poziomie Gambit w Krakowie to jest już bardzo, bardzo duże naciągnięcie, ale mogą namieszać.
Uła. Mhm. Mhm. Hmm. Czyli ty jak już tutaj wspominasz o Gambit, to uważasz, że oni są w stanie rywalizować na równi z takimi teamami jak NRG czy Vitality?
Tak.
Okej.
To jest odważne stwierdzenie, ale wydaje mi się, że grają na tyle mało przewidywalnego Counter-Strike'a i ciężko będzie gdzieś znaleźć fajne podwaliny pod analizę, bo oni bardzo mało grali na drużyny właśnie z tego ścisłego topu.
Odważne.
Były to ewentualnie turnieje online, tak? Teraz był ten pierwszy LAN na minorze i oni mogą sporo mieć w zanadrzu i mogą naprawdę zaskoczyć. Mam wrażenie, że to jest drużyna faktycznie, która zaraz po Crazy zrobić wiele podczas tego majora.
Mhm. No dobra, przenosimy się trochę dalej w świat, bo idziemy do Greyhound. No i właśnie, i tu już te pojedynki stylu pokazały, że to jest ekipa, która potrafi grać, tylko pytanie, czy Tyloo było tak słabe, czy Greyhound było tak dobre?
No Tyloo po tych ostatnich zmianach wyszli z tego drugiego miejsca na azjatyckim minorze.
Mhm.
Greyhound z pierwszego, tak?
Mhm.
Więc zrobili progres gracze Greyhound zaraz z dołączeniem byłego trenera X-Comu też sporo progresu dokonali, ale wydaje mi się też, że to jest drużyna, która może być już zadowolona z tego, że oni na tym majorze zagrają i Nawet pojedyncze zwycięstwo, chociaż jeśli trafią na Syman albo na Dream Eaters, Dream Eaters dla mnie to jest totalny outsider tego turnieju i oni wejdą tam od razu z 0-3. Nie rozumiem ludzi, którzy wybierają w pick'emie Syman na 0-3, totalnie. Ale Greyhound z każdego zwycięstwa będzie zadowolone i takie 1-3 będzie idealne dla nich.
Okej, czyli nie dajesz im większych szans, mimo tego, że tam na Asia Minorze grali całkiem przyzwoicie.
Jednak wydaje mi się, że tutaj
Że zabraknie tego doświadczenia na europejskie teamy.
tak, zabraknie troszeczkę. Troszeczkę, pomimo tego, że grali na tych kilku Intel Extreme Masters, że jednak te kwalifikacje azjatyckie w żaden sposób się dla nich nie marnują, bo wykorzystują potencjał tego, zyskują tego doświadczenia, ale to jest na razie za mało.
Właśnie, ale też pamiętaj, że zawsze na Majorach była taka historia, że zawsze azjatycka drużyna musiała jakąś europejską zbić w taki nieoczywisty sposób, więc.
No to to jest to 1-3 właśnie.
<laughs> Okej, czyli Greyhound nie.
<laughs> Dlatego sobie zostawiam ten margines.
No, a w takim razie Avangar? Czy to jest drużyna, to jak zapytam ciebie tak samo jak pytałem Saja, czy to jest drużyna uzależniona od Jamiego w taki sposób, że jak on nie zagra dobrze, no to nic z tego nie będzie i będzie 0-3, czy to jest taka drużyna, którą jednak widzisz dalej? Bo to jest, no właśnie, to jest taka nieoczywista drużyna i ja w sumie mam problem z nią, bo nie wiem, co z nią zrobić, czy ją dalej, dalej typować, czy nie.
Tutaj ten ostatni slot, bo zostało tylko jedno miejsce do obsadzenia.
Tak.
No właśnie. I tutaj między Avangar a Hellraisers bym wszystko to rozważył.
Możesz znaki zapytania dawać.
I liczę, że zobaczymy taką decydującą BO trójkę właśnie pomiędzy tymi drużynami o awans. Bo Avangar ma świetnego snajpera. Ma snajpera, który lubi sejwować. <laughs> Ale jest to snajper bardzo skuteczny. Teraz wraz z dodaniem Adrena olbrzymie pokłady doświadczenia znów się pojawiają w tej drużynie, którego wcześniej brakowało. I Adren, MVP przecież Majora w Krakowie, zagrał niesamowity turniej. Tutaj jeśli znów ta motywacja się pojawi odpowiednia, dobre prowadzenie, Kickert, który też wcześniej grał naprawdę solidnie. Wydaje mi się, że ten ostatni slot to będzie właśnie walka pomiędzy Avangar a Hellraisers, bo Complexity w tej odsłonie, pomimo tego, że jest świetny obo, najmłodszy zawodnik, który teraz zagra na Majorze.
No właśnie powiem ci szczerze, że ja prędzej typowałbym tutaj Complexity do wyjścia dalej niż Hellraisers, bo Hellraisers co turniej mnie rozczarowuje. No po prostu, nie wiem, no nawet w Poznaniu ja się spodziewałem więcej po nich, a wyszło jak wyszło, no. Wyszło słabo i uważam, że ten cały skład Hellraisers on się po prostu nie dogaduje i jestem prawie pewien, że jak oni nie awansują z tej pierwszej fazy.
Tak, zmiany po Majorze. Jeśli nie będzie żadnego sukcesu, chociażby dotarcia do tej fazy top 16, to zmiany będą na pewno, bo chociaż to jest wybuchowa mieszanka. No, mamy Oscara, mamy Angela, który jest świetnym kapitanem, mamy Nukiego, który swojego czasu był przecież FPL-owym kotem, milił wszystkich i drużynowo też grał bardzo dobrze. No przecież w No Chance dostali się Próbowali się dostać właściwie do finałów GG Liga, w tym pierwszym przystanku oczywiście, w Warszawie.
Ale ja się z tobą zgadzam. Ja uważam, że kompletnie to jest skład naprawdę bardzo dobry, tylko oni po prostu ze sobą nie potrafią grać. Tak mi się wydaje, że po prostu tam coś nie funkcjonuje i raczej cudu na Majorze nie będzie, jeżeli oni w Poznaniu nawet już zagrali słabo i tutaj uważam, że też będzie słabo.
Chciałbym, żebyś się mylił, tak powiem.
<laughs> Okej. Znaczy to są twoje typy, nie moje, ale okej. Czyli znak zapytania przy Avangar, przy Hellraisers, a Complexity.
I Hellraisers. To jest już moim zdaniem między tymi dwoma drużynami ten ostatni slot zostanie rozstrzygnięty.
Okej, ale Complexity definitywnie skreśla, że to raczej nie będzie drużyna, która może namieszać. Mimo tego, że mają Shazama na przykład, który kapitalnie gra.
To będzie drużyna, która może ewentualnie namieszać w tej grupie drużyny, które będą miały wynik 0-2.
Mhm.
Oni pod presją grać potrafią, ale no właśnie.
Co?
Pokonali NRG ostatnio.
Mhm.
Kompletnego faworyta do zakwalifikowania się do tej kolejnej fazy, ale jednak nie. Wydaje mi się, że to jest jeszcze za wcześnie. Pomimo tego, że mamy Obo, mamy Shazama, który też ze snajperki grać potrafi, sloty mi się już, że tak powiem, wypełniły.
Okej, slot ci się skończyły, to jeszcze powiedz, dlaczego nie rozumiesz ludzi, którzy typują Syman 03. Tak.
Syman to jest drużyna, która fakt faktem popełnia sporo błędów, jak na drużynę, która gra na Majorze, na takie błędy pozwolić sobie po prostu nie może. Ale oglądając te drużyny w starciu pomiędzy sobą na CIS Minorze, który komentowałem, to Dream Eaters jest drużyną, która tych błędów po prostu, ich procent popełniania błędów jest po prostu poza skalą, mam wrażenie.
Mhm.
I w porównaniu do Syman, to Dream Eaters jednak się pożegna. Choć mają przewagę w rankingu, ranking już na poziomie powyżej top 30, akurat te różnice, no ta dysproporcja jest dość spora, mam wrażenie, i Dream Eaters tutaj jednak z wynikiem 0-3 się pożegna z turniejem.
Dobra, to jeszcze mi powiedz na koniec, kogo wskazujesz z tej szesnastki na taką drużynę, która może zrobić sensację największą, że na przykład zaskoczy totalnie.
No to właśnie z Crazy albo Force, mam wrażenie.
Crazy albo Force, dobra.
Tak, to są te dwie drużyny, które jednak przebiły się, pokazały się bardzo dobrze na minorze, a Force no ma coś sobie do udowodnienia, że nie są onlinerami.
Czyli rozumiem, że w twojej ósemce jest Vitality, NRG, G2, Furia, Mousesports, Crazy, Force i znaki zapytania przy Avangar i Hellraisers.
Tak jest, tak ta ósemka się kształtuje.
Dobra. Komentujesz Majora? Będziesz komentował? Dadzą ci?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Ty to tam wpisz do nich, żeby cię tam wzięli. <laughs> Dobrze, Kamil, dziękuję ci bardzo za poświęcony czas.
Ja również bardzo dziękuję.
No i co? I mam nadzieję, że twoje typy się sprawdzą. No. Chociaż powiem szczerze, że...
Liczę na to. Na poprzednim minorze była tylko jedna, przepraszam, na poprzednim majorze była tylko jedna pomyłka moich
No. Okej, to ja już ci mówię, że tutaj też będziesz miał, bo Complexity wejdzie do tej fazy i to mówię ja. <laughs> Dobrze, dobra, dziękuję, Kamil.
Zobaczymy. Dziękuję bardzo.